Cześć kochani, to Jarek znowu kanał Amator Wędkarski. Dzisiaj przyjechaliśmy sobie połapać, spróbować zaczaić się na karpia, na metodę i spławik wziąłem. Wędka to jak zwykle, to z Biedronki. Spławik czterogramowy, haczyk dziesiątkę, spróbuję trochę większy. Może się wczepi jakaś rybka większa, a jak nie, no chociaż karasio. Myślę, żeby karaś się wczepił. I teraz tak, zanęty to tak jak widzicie, teraz trochę inaczej zrobię, chciałem zrobić. Tu mam do strzelania procent, więc Aller Classic, Prestige, Method Mix, mamy Prestige? Nie, Fish Meal, dobra, sorry. I to Corn Dynamic do metody. A tam jest zanęta na karpia trapera lub podspławik. Mam jeszcze ze sobą wziąłem kukurydzę. Kukurydzę i robaki. Będę łapał na spławik. I zobaczymy. Chcę zobaczyć, co na spławik tu pyknie. Mam jeszcze do strzelenia trochę peletu z procą. Zobaczymy, może coś podejdzie. No dobra, teraz przyszykowałem sprzęt. Tam mi się moczy. Zaraz sobie tutaj spławik. Teraz tak, spławik dam tu. Jeśli tej trzcince. Tutaj bliziutko. A metodę rzucę tam prosto na dwadzieścia metrów, tak jak, tak jak, tak jak zawsze przeważnie tu łapię. No i zobaczymy, może jakieś będą efekty. Dobra. I wygruntuję wszystko i będę jechał. Jeszcze ze cztery takie starczą na początek. Łowił blisko wody, dlatego cicho się trochę zachowywał. Starczy. I dobra, na początek do drobena. No i dobra. Zobaczymy, czy coś wejdzie. Coś się znajdowało. Zobaczmy. O, płoć ładna. Podpięła się. Kurde, jak one zasysały te haczyki jakoś dziwnie. Dobra, zaraz taka ładna. Zaraz ogarnę to i ją wypuszczę. Taka pierwsza płotka na metodę. No to ładna. Do...
Siedzi coś? Siedzi. Płotka. No już, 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 już. Czekaj. Dobra, rzucam dalej, patrzymy, zobaczymy, co jest na spławik wejdzie. Siedzi? Tu płocie, no. Kurczę, nie. Ale robaka ścio... No, zadoliło trochę. Kurczę, słońce mi trochę przeszkadza. Ale jakoś sobie poradzę. Pyk. Na razie spławik metoda jeden jeden. Tu płoci, tu płoci. Pyk. Dobra. Niech opadnie. Czekaj. Siedzi. U, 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 kapoć już nawet ładna. U, u, u. No spławiczek. U, u. Siedź, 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 już się haczam. No już taka nawet w miarę. Tak jak z metody. Takie. Będzie okej. Lepiem dalej. No i spławik. Mamy kolejną rybkę. Co teraz? Uuu. Oho. Ale, wow. Wow. U, ładna płoć. Następna. Uhuhuhu. Czekaj, maleńko jeszcze odhaczam. Kurczę, kurczę ci na trawnik, tylko szczypce wezmę. Już, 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 spokojnie. Ładna płotka, nawet powiem, ładna. Dobra, chodź. No już, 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 nie majtaj się.
No już, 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 już. Powiem wam, że nawet taka już miła nawet, nie? No, tak z dwadzieścia może centymetrów, dwadzieścia jeden, dobra. Czekaj, pływaj dalej. A robię dalej. Spławik nawet nie złoży. Ale dobra, szkoda, że na metoda się nic nie dzieje. Ale tu będzie przerzucać, będzie próbować. On jest, może, może ten karpik jakiś podejdzie. Przynęty zapomniałem powiedzieć wam, jakie mam. Tak jak zawsze, upfish, czosnek, lemon, plus wanilia. Co tam jeszcze? Yy, S K Feeder, Corn Power. Teraz łapię na kanibala. O, bo zmieniłem. To co tam jeszcze? Corn, Kanibal, Haribo. Chyba Pepera też mam. Tak? Może i op. Chyba cztery. Mam jeszcze też Osmo. Osmo Match Pro. I Featherbite'a ślimaki. Podejrzewam. Ja spojrzałem, muszę trochę zmienić chyba tę metodę. Znaczy metodę. Kolorki. Nawet zmienił co jakiś. Na razie na kanibala łapię. Na metodę zameldować się na płoć. Jakieś tam ciery są rzucam na razie. Podstrzeliłem też peletu znowu. Co jakiś czas strzelam osiem milimetrów. Te dwa mieszki. Po dziesięć jedenaście. I czekam, może się odezwie. I robię różnie. Raz wyciskam pelet, raz pelet z tym Dynamic Cornem, a raz z zanętą. Fishmealem. Słodkim, o. Od Featherbite'a. I zobaczymy, może wykręci się jakiś tam chociaż jeden karpik. A jak nie, to trudno. Posiedzieć najważniejsze, aby poćwiczyć trochę rączkę. Wzięło coś? Chyba. Uuu, uuu. Znowu płoć? Uuu. Płoć. O nie, krasna, ale ładna. Czy płoć? Nie, chyba płoć prędzej. No na dwunasteczkę. Czy krasna? Nie, krasnopióra, bo czerwona płetwa. O, zmniejszę wam. Już taka nawet. No już krasna. Czy płoć? Kurczę, prędzej krasnopióra. Ale dobra, w razie czego napiszcie w komentarzu, bo może ja się mylę, ale to krasnopióra prędzej jest. Dobra, do wody. Uciekaj. Bliżej dalej. I znowu to samo. Weszły? W sonatę? O, już teraz coś mniejszy skunks. I widać płoć.
Czekaj. Gdzie mi ona uciekła? O kurde. Opa, krasna, to już widać, że krasnopióra. P, P, może nawet ładny spławiczek. Spławik lepiej się odzywa niż metoda, ale no metoda, wiadomo. Taka krasnopióreczka. Tu są banki krasnopióra, uciekaj. No i dobra, łapię dalej. Kolejna krasnopióra. Pyk. A trzeba będzie haczyk na większy zmienić. No, nie, zmień, zaraz zmienię z dwunastki na dziesiątkę, bo to jednak nie ma sensu. Bo to nic mi nie zaciąga. Tu rybaka. Dobra, chwila, metodę wrzucę i wtedy rybak to haczyk. Czekam, spławik. Płotka? Czy krasnopióra? O, tak, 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 tak. Krasnopiórka. Dobra, uciekaj. Powiem wam, że walę na czuja ze spławikiem. Nie widzę za bardzo, ale siedzi znowu coś. Ale się podpięło. Co to? A nie. Płoć? Płoć. Coś siedzi, ale chyba za mocno ja położę na dnie. Co to? Okoń? Nie, płoć. Myślałem, że okoń. Kurczę, wybrania nie widziałem. Za mocno gruncie mam postawione.
Płotka. Czekaj. Kurczę, coś luzem ścierki nie wziąłem. Nie. Na metodę teraz dam Upfisha, wanilię, Waftersa i dipuję F jeden fishem od Match Pro Boosterem, a i czysty pelet, no wymieszam. Pelet, pelet z zanętą lub z Dynamic Cornem, ewentualnie jeszcze jak nie, to jeszcze zanętę z cornem. Ale tak jak ostatnio było, chyba sprawdzi się sam czysty pelet by był najlepiej. Bo wtedy ta drobnica mi łazi, a wtedy mi nie wchodziło. Jak stosowałem bez zanęty, to ładnie mi karpie wchodziły, ale no niestety się odpinały. Zobaczymy teraz. Powiem wam, fala się zrobiła, że nawet kurczę spławik nie wiem, czy już bierze, czy nie. Nie zastanawiam się, czy czasem metody jeszcze nie drugiej nie zrobić. I spróbować na dwie metody może. Bo mam wędkę jeszcze tu mocniejszą. Bo spławik to kurczę, no nie widzę już nic praktycznie. Czy mi tu spławik jedzie, czy, czy nie. Ja jeszcze chwilę zobaczę, jak nie, no to mówię, rozstawię najwyżej drugą wędkę i spróbuję na metodę. No bo spławik właśnie mi pod wiatr nie lubię rzucać. A już mi za bardzo nie idzie. Wiatr w moją stronę. I spycha mi ten spławik. Dobra, zobaczę jeszcze chwilę, jak nie to tak mówię, zrobię, jak mówiłem. Powiem wam, przerzucę się na drugą metodę, no nie idzie jednak tym spławikiem szłapać. Za mocno wieje. Więc rozstawię metodę mocniejszą i trochę dalej rzucę. Zobaczymy, może podejdzie coś tam dalej. A jak nie, to trudno. To się szkoda, bo myślałem, że coś będzie brało jeszcze. Zobaczymy. Maksimum dwunasta uciekam stąd, bo już upały jeszcze znowu zaczęły. Mam nadzieję, że coś weźmie. No i dobra, zostawię metodę. Spławik zwinąłem. I nie będę łapał jedno na drugim dłuższym dystansie, tylko na krótszym, tylko na mniej więcej tym samym kawałek dalej, może ta pierwsza, co mam w ręku, zostawię. I teraz tak, że tamto rzucam na prosto na drzewo, a to myślę, że tam gdzieś rzucę. Szkoda, kurczę, bo nastawiłem się trochę na ten spławik, no ale trudno, no nic nie, nie przyrzekam, że przewidziałem, że to będzie, znaczy nie przewidziałem. No to wieje, no trudno, szkoda trochę, bo spławik nawet w miarę efekt dawał. Ale zobaczymy to do dwa razy. No i dobra, napnę, niech to odpadnie do końca, napnę i wtedy będę czekał. Zobaczmy, coś na metodę się zapięło.
Oho. Karasio? Japoniec pierwszy raz. O kurczę, czyżby? Japończyk? O, pa. Chodź, chodź. Japoniec. O kurde, jednak są tu karasio. O, pa. O, nawet niewielki, fajny. Czekajcie, zaraz jak wam pokażę. Pierwszy raz karasia tu złapałem. Czekajcie chwilę, odhaczę, zobaczymy. Karaś. Japończyk, ale fajnie. Kurczę, pierwszy raz złapałem karasia takiego. dwadzieścia trzy. Japoniec, ale fajnie. Właśnie na to polowałem w tym roku. O, dobra, czekajcie. Niewielki. O. Niewielki Japończyk, ale fajnie. Może karp? O nie, karaś. Napiszcie w komentarzu, ale wydaje mi się, że to karasio. Fajnie. Dobra, zdjątko raz, dwa i do wody go. Oj, ładnie, fajnie widać. Taki karaś. Niewielki, dobra, ale super. Cieszę się, bo chciałem karasia właśnie złapać. No i dobra, wypuszczamy pana karasia. Dzięki. Fajnie, super, pierwszy karaś w życiu. Karp już siedzi na bank. Ale teraz już nie zrobię tego, jak wcześniej. Tylko żeby trzcinę mi nie polazł. Zobaczę coś większego, ale na bank nie dał kurwa uciec już teraz. Kurde, przepraszam, miałem nie przeklinać. Gdzie on jest? Gdzieś pod nogami już wali. Chyba. Jest. Ba, już tym razem mi nie uciekniesz. Drugi zestaw mi splątał.
No nawet ładny. Aj, spiął się Holender. Aj, to przy samym brzegu. Co poszło? Kurde. Nie no, haczyk cały. Kurczę, no przy samym brzegu już. Kurde, no nie wiem, co się dzieje. Czy ja haczyk zły? Czy ja coś źle holuję? Kurczę, już miałem tu go przy brzegu. Ajajaj. Duży nie był, bo były te pierwsze, co jak te pierwsze łapa, ale kurde, no co jest? Co ja robię nie tak? Przecież haczyk się nie rozgiął nawet. Czy za mało to? Holender, no. No dobra, nic, spróbuję zarzucę, może jeszcze wyłapię, jak nie, no to trudno. Ale kurde, już go <laughs> miałem praktycznie. Czy prawie miałem. <laughs> Tu był przy tej. To było widać. No dobra, trudno. Dobra, kochani, ja już będę kończył. Ściszę. Zakończę tutaj. Jak wynik spławik dobrze, bo łapałem płotek i krasnopiórek. A metodę pierwszy mi się zametował karaś w życiu. Także jest to fajnie. Koniec. I spina. Karpie jak zwykle trzy poszło mi. Dobra, dzięki wam za obejrzenie, za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentarzy. Trzymajcie się, cześć, Jarek.